Głupie pytania, mądre odpowiedzi. Z serii Co dzisiaj zapytałam u swojego czatu G P T. Pierwsze pytanie. Jak ludzie podcierali się, zanim wymyślono papier toaletowy?
Stop it. Get some help.
Kamienie, liście, muszle, ręce, serio. Każda kultura miała swój sposób. Też dowiedziałam się od czatu G P T, że w starożytnym Rzymie ludzie mieli gąbki, które wsadzali do jakiegoś płynu z octem. I te gąbki byli dla wszystkich, czyli każdy <laughs> używał tej gąbki, żeby podetrzeć sobie tyłek.
Oh my God! Wow!
Drugie pytanie. Jak się domyślili, że papier się do tego nadaje?
<laughs> Yeah, boy.
W Chinach. W dziewiątym wieku już używali papieru sanitarnego. Europa potrzebowała jeszcze tysiąc lat. <laughs> Nie mam nic do powiedzenia. Kolejne pytanie. Kiedy wszedł papier toaletowy w rolce?
We do not care.
W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Przedtem trzeba było rwać pudełka jak serwetki. Dziękuję za oglądanie. Czekajcie kolejne odcinki z moją nową serią. Co ja pytam się u czata G P T.